Zapraszam Was na kolejny odcinek z gry The Last of Us Part dwa Remastered. Ja oczywiście sobie tylko zobaczę, czy wszystko tutaj poprawnie się powłączało. Już będziemy zaczynać. Ok. Wszystko jest. A także ostatnio żeśmy sobie skończyli wątek z, z yy, Ellie. No i Ellie nie udało się odnaleźć Abby. Za to Abby odnalazła tutaj Ellie w teatrze. No i cofnęliśmy się teraz w czasie do jakiejś przeszłości Abby. No i zobaczmy, co się będzie działo. Życzę miłego oglądania. Dobra, mamy cztery lata wcześniej.
Tato!
Nie za bardzo wiem, w którą stronę w ogóle mamy iść.
Nie tędy.
W tą stronę na pewno nie.
I wróciłam do punktu wyjścia.
Okej. Okay. Tutaj to zrobimy kółko. No, zajączki sobie kicają. No, tam widzę jakieś budynki już, ale...
Hej, tato! Nie możesz tak ciągle robić.
Dobra, czyli to nie tu. No. Kurde. Wiewióreczka przebiegła sobie.
Tato!
Dobra, gdzieś doszliśmy.
Gdzie jesteś?
Mamy jakiś budynek.
Spróbujmy. No. Tato!
Dobra, tu mamy zamknięte.
Dobra. Jak mam przeleźć przez ten płot?
Dobra, może zanim sobie spróbujemy przejść przez ten płot, to może się tu pierwsze rozejrzyjmy troszeczkę. Czegoś tutaj nie znajdziemy. A tu już widzę, jakieś jest wejście pod... O, tu nam się coś świeci. Mamy jakąś ulotkę, coś. Piętro świateł. Podróż się zgubić
Szkoda, że jakieś dwadzieścia lat za późno.
do pięknej nocnej krzywej przeciw gwiazd i trzy. Litery wróciły zarezerwuj bilet już teraz, czternastego grudnia dwa tysiące trzynastego, pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego. Drugi bilet za pięćdziesiąt procent ceny. Ok. Coś tu jeszcze? Dobra, tu nic więcej nie ma. Dobra, tędy nie pójdziemy dalej. Dobra, tutaj mamy jakieś przejście pod tą.
O, rany.
Mamy wiereczkę, o, butelka. Kolejna butelka. Kupka śmieci, tylko nic więcej. Nic tu nie ma. Kurde. Czekajcie, spróbujmy tak.
Udało się.
Dobra.
Tędy nie przejdę. Może wejdę na dach.
Czekajcie, tu się coś świeci nam. A to co?
No proszę. siedemdziesiąty ósmy rok.
Mamy monetę. Virginia. Okej, wiem, że te monety też trzeba... O, a tu musimy wziąć ten kontener i tak, i tak. Dobra.
No.
Okej, ale zanim jeszcze... To sobie tutaj... Ale nic tu więcej nie ma, dobra.
Okej.
Nic więcej. Momencik. Dobra. Teraz musimy to przeskoczyć. Okej, udało się.
Pięknie, Abby.
Dobra, czyli jesteśmy na dobrej drodze. Nic tutaj nie ma. O kurde. O, o.
Af!
No to jest i tata.
Trochę... Trochę się ubrudziłaś, skarbie.
Ty też.
Gdzie?
Tutaj.
A.
Wiesz, zawsze, kiedy tak uciekasz, to mnie się dostaje.
Daj spokój.
Możesz nie wierzyć, ale się o ciebie martwią.
Tu jest bezpiecznie.
Tato.
Abs była dokładnie za tamtymi drzewami.
No i?
Urodzi lada dzień. Zajrzymy do niej tylko i wrócimy. Obiecuję.
Załatwmy to szybko.
No, moja córeczka mnie obroni. Skąd wiedziałaś, gdzie jestem?
Okej, czyli mamy tutaj jakiś
Owen mnie wydał, co?
wątek z życia Abby.
Zrobił, co musiał.
To miała być tajemnica. Jak to z niego wyciągnęłaś?
Eee, spytałam?
Hmm. Pewnie przeszła przez plac zabaw. Chodź.
Tu nic nie ma.
Hej, patrz co mam.
O, rany. siedemdziesiąty ósmy rok. Nie mam jej w swojej kolekcji.
Jest twoja. Tylko obiecaj, że już nic podobnego nie zrobisz.
Umowa stoi.
Czemu ci nie wierzę?
Nie mam pojęcia. Chodź, szukajmy dalej.
Tato!
Spokojnie. Zaraz wrócisz do Owena.
Okej.
Czekaj, co?
Nic. Tylko zauważyłem, że spędzacie ze sobą czas. Więcej niż do tej pory.
Pracujemy razem.
<laughs> Abs. W porządku. Lubię Owena.
O Boże.
Od dawna wiesz?
Jestem twoim tatą. Widzę to i owo. Na przykład to, że kiedy jesteście przy mnie oboje, bardzo staracie się na siebie nie patrzeć. Robicie się poważni, to urocze.
Rety ratunku.
No i cię rozśmiesza.
Bo jest totalnym głupkiem.
Podoba mi się, że jest dla mnie taki miły. Denerwuje się, kiedy mam mnie pilnować.
Więc wykorzystujesz to.
Ja? Nigdy. Abs, spójrz. Świeże ślady.
Okej, coś tu mamy.
Spróbujmy znaleźć coś jeszcze.
Czekaj. Właśnie podstępem urządzasz mi lekcję tropienia, co?
No coś ty. Działa?
Okej, także już.
Cóż, ciebie znalazłam.
Tak, ale oszukiwałaś.
Rób co musisz, żeby wykonać zadanie.
Wow. Czyli jednak słuchasz.
Zdarza ci się zabłysnąć.
Dobra, oczywiście nie zapominamy się tutaj rozglądać, bo to w ogóle leży.
E, tato, coś znalazłam.
O Boże. Już urodziła.
Fuj.
Zobacz. Podwójne ślady.
Tato?
To ona. Szybko.
Nie brzmi najlepiej.
Nie, coś jej jest.
Okej.
Abs.
No idę, idę.
Chodź.
Tato, czekaj! A co jeśli są tu zarażeni?
Okolica jest czysta.
Wiesz, że wędrują?
Masz ze sobą broń, tak?
Jasne.
No to się nie martwię. Mordę. Abs.
Co?
Zebra.
Musimy ją uwolnić. Spokojnie, nie bój się. Bez obaw. Nie zrobimy ci krzywdy. I już dobrze. Niech to. Utknęła na dobre. Dobra. Abs, chodź tu. Masz. Przytrzymam ją.
Okej.
Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Doktorze, jest pan tu?
Tutaj, Owen.
Co?
Chodź tu i pomóż mi ją trzymać.
No jest Owen.
Musi pan wrócić do...
Owen! Złap ją! Chodź!
Ostrożnie. E,
Dobra. Trzymasz mocno?
Eee, da.
Dawaj, Abs. Spokojnie.
Już prawie. Okej.
Au.
Już.
No i dobra.
Ja pierdolę.
Uwolniona.
Wszyscy pana szukają, musimy... Hej, hej!
Tato!
A!
Co jest?
Chodź!
Co dalej?
Dobrze się spisaliśmy.
Teraz i maleństwo.
Doktorze, mamy dziewczynę.
Kogo?
Tę, o której gada Marlene. Była w tunelach. Ma tu na ręku starą bliznę. I nie jest zarażona.
Oczywiście mowa o Ellie.
Niemożliwe.
Już zaczęli robić badania, ale... Musi pan przyjść.
Tato?
Jest spleciony z mózgiem. Nie mamy wyjścia.
Musi być inny sposób.
Nie możemy usunąć grzyba bez zabicia nosiciela.
Nosiciela? To dziecko, nie szalka Petriego.
Myślisz, że nie... Jestem tego świadom.
I mimo to chcesz ją zabić.
Nie, chcę opracować szczepionkę, która ocali miliony istnień. Ile świetlików zginęło za mniej.
To był ich wybór. Pytasz się mnie, czy informujesz o decyzji?
Ja chcę, żebyś zrozumiała.
A gdyby to była Abby?
Słuchaj, wszystko, o co walczyliśmy, wszystkie poświęcenia, te potworne... Szczepionka, wszystko to usprawiedliwi.
Gdyby to była twoja córka, co byś zrobił?
A... Abby,
Przyniosłam jedzenie.
dziękuję. Słuchaj, Marlene.
Zrób to.
Dziękuję.
Powiem Joelowi.
Po co?
Przemierzył z nią pół kraju. Ma prawo wiedzieć. Udanej operacji.
To słuszna decyzja.
Tak.
Tak, bo nie chodzi o was, to dlatego słusznie.
Gdybym to była ja, chciałabym, żebyś to zrobił.
Tak, łatwo mówić. No i wiadomo oczywiście, co się stało. No i oczywiście znane nam już miejsce. Byliśmy tutaj Joelem, później Abby, znaczy później Ellie, a teraz Abby. Przemierzamy tą samą drogę. Jest to na pewno już po tym, jak byliśmy tutaj Joelem. Dobra, tutaj raczej nic nie znajdziemy.
Ciągle jest w tym budynku? Abby. Abby, nie patrz!
Nie! Tato!
Abby!
Tato! Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę nie! Proszę nie! Joel, wstawaj! Nie!
Idź do diabła, pendejo.
Zabiję was!
Ej, ej, co ty wyprawiasz? Meni!
Sprzątam.
Nie, nie, chodziło nam o niego, to koniec!
Nie możemy tak ryzykować.
Mam to w dupie.
Ma rację. Nie możemy ich zostawić.
Jeśli ich zabijemy, będziemy tacy jak on. Nic nam nie zrobili!
Tak? Spójrz na moją twarz.
Pierdolę to, trzeba było stać na straży, jak ci kazałem.
Drogi!
Ani kroku!
Po co?
Spokój się.
Cofnij się, kurwa!
Spokój!
Korda!
Zastrzelisz mnie?
Dosyć! Spadamy.
Seattle, dzień pierwszy.
Abby.
Hej, hej, hej. Spokojnie. Wszystko gra?
Tak, ale... Co tam?
Wszędzie cię szukałem. Wzywają nas.
Aby się przybrało w łapach.
Isaac śle nas na front.
Co? Poważnie?
Niestety. Zbierajmy się.
Już teraz?
Ta, tak. Vamonos.
Okej. Okay. Kurwa, moja szyja.
Dobra, krótki odcinek, ale tak jak mówiłem,
Hej, dzięki, że wczoraj zwolniłaś mi pokój.
Luz. Kto to był tym razem? Kuchareczka?
Nie, pogodynka. Zeszła z góry.
A, pani naukowiec. Nieźle.
A, trochę za bardzo jara się pracą. Ciągle nawijała o jakiejś burzy i sam nie wiem.
Ale było warto?
O, <laughs> jasne. Mogę umrzeć szczęśliwy.
<laughs> Tak zrób. Nie znajdziesz nikogo lepszego.
<laughs> Za każdym razem tak mówię. A tu proszę.
dobra. Tu będziemy sobie kończyć krótki odcinek. No ale tak jak mówiłem, co akt, czy tam rozdział, no to jeden odcinek. Na ciąg dalszy zapraszam do kolejnego odcinka. No i tyle. Trzymajcie się. Do zobaczonka. Cześć.